Odcinek 29. Nowy dom. Daleko jeszcze do tego nowego domu i no nie. Listek mi zginął już na początek odcinka. Czy ty zawsze musisz się przejmować tym głupim liściem? Jak mam się nie przejmować? I jak ja? Przecież ty wiesz, że ludzie nawet w sklepach nie ma jabłek z liściami. Nie mam pytań. A gdzie jest robot? Synu. Synu. Jakby to powiedzieć, on już nie żyje. Czemu? Bo jakby to powiedzieć, walczył z nami w poprzednim odcinku i musieliśmy go zniszczyć. Lepszy był ten robot 1-0. A teraz już żadnego robota nie będziemy mieć chyba. Dobra, jesteśmy. Witam was w nowym domu. Tu. Oh my god. Ech, tak, no jak widać. Ui. O Boże. Czekaj, to znaczy, że teraz pomidor będzie na tym żółtym będziesz leżeć i ty jabłko, na szarym ja, a pod spodem pomidor. A tata będzie leżał tu. <laughs> O Boże. Auć. Pucik, pucik. Dobra, let's go. Ui. No i dobra. Kuchnia też jest ewentualnie. Ej, moment. Bo nas coś wciąga. O nie! Ratujcie! Jabłko! Pomarańcza!
Boże Chryste. Gdzie oni polecieli? Jakiś portal się uruchomił. Nie wiem, gdzie ich mogło zwiewać. Właśnie nie wiem. Muszę zapytać Michu Gaminga. Michu! Ho, ho! Merry Christmas! To jeszcze nie czas, Michu. No. Ups. Da się to naprawić. A! Boże! Czego wy chcecie? Czego wy chcecie? Chcemy, żebyś powiedział, gdzie poleciał pomarańcze jabłko. A co się stało? Oj, nie. No bo jakby to powiedzieć... Ją. A, matko. A ja który się uruchomił, nie jest taki zwyczajny. A gdzie oni polecieli? Polecieli do Xeleboxa. Do Xeleboxa? No niestety. Ale jakim cudem do Xeleboxa? Jak już przecież ja myślałem, że oni już tam nigdy nie wrócą do Xeleboxa. Myślałem, że tak będzie, bo ostatnim... Nie pamiętam, jaki był ostatni odcinek, kiedy oni byli w Xeleboxie, ale to pamiętam, że to był jakiś z początkiem numerku 1. A w jakimś 20 nie pamiętam, czy był. No dobra, to ja znikam. Dobra, musimy ich znaleźć jakimś cudem w Xeleboxie. No, a teraz pewnie się przyniesie wszystko do Xeleboxa. Gdzie my jesteśmy? No nie, po prostu nie. Nie wiem, czy wiesz, ale wiesz, w czym jesteśmy? W czym? W Xeleboxie. Nie. Dlaczego ten głupi portal musiał nas tu akurat przenieść? Do tego Xeleboxa, który już nie jest tak popularny na tym kanale, bo teraz tylko Melon Sandbox rządzi w pomarańczy jabłku.
No. I w ogóle jesteśmy na tym statku znowu. No nie. Ale to i kosmitów mam nadzieję, że nie ma tych. Bo przecież ostatnio ich wiesz, co z nimi zrobiliśmy. Właściwie. Pojawianie się robotów. O nie. Słyszałem to. Co słyszałeś? Słyszałem, jak mówiło pojawianie się robotów. No nie! Ale słyszałem, że tylko dwóch. Fy. No dobra, to musimy wziąć jakiś broń. Znaczy, nie możemy ich wziąć, ale może się jakaś zaraz pojawi. O, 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 Boże, o Boże, o Boże! Widły! To są widły. Dobra, mam. A ty? Nóż. No ciekawe, co z nim zrobię. No, mogę coś zrobić takie. Ciku. Ale to jest dziwne, bo to jest nie pomidorem. Pomidor już jest u nas w serii. Ach, nie mogę cię. O! Boże. Dobra, weź już idź. O nie, to są te zalagowane drzwi. Domer. Bzz. Bzz. To nie, moje nogi! A! Ram! Moja. Moja noga. Nie! A! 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 Ała.
Nienawidzę po prostu tego. Auć. Ej, co to jest? O nie. Bzyt. Bzyt. A, ratunku, to mnie ciągnie. Co to jest? Matko. Matko, co to jest? Co to jest? Boże. Nie. Ratunku. Jest możliwość wścieknięcia ludzi. Dobra, jak tam dotkniemy, to wrócimy. On już wrócił szybko. Ui. O Boże. Ej! Ej! Czemu to jest Michu? Karate! Cio! Goodbye. Oż ty! Co się z nim stało? Nic. Nic. Czemu kapie ze ściany? Właśnie. Pójdę sobie odpocznę. Dobra, nieważne. Później go Michu odnowi. No dobra. No to czas iść spać. Uj. O Boże, ale schody. O nie, mamy łączoną kuchnię z pokojem. Nie, he, he. Przestań. Dobra. Teraz ja. Ui. Ui. Oj. Oj. Pi. No nie, mój listek. Ale się nie zniszczył. Ui. Everybody was kung fu die. Syny.
Dobra, to dobranoc. Ale nieważne. No dobra, widzowie, mam nadzieję, wam się podobał 29 odcinek z Pomarańczy i Jabłko. I tak, wiem, pewnie się nie spodziewaliście, że tak szybko się pojawi, bo odcinek 28, to co pamiętam, to chyba był, nie pamiętam, 15 października. A w ogóle ja ten odcinek nagrywam 17 października, a wy to widzicie 18 października. I temu ustawiłem właśnie premierę temu, bo wiecie, 17 października, czyli dla was, wiecie, jutro, znaczy wczoraj, no właśnie nagrywałem jakąś tam gierkę, bo jeszcze nie wiem, co będę ewentualnie nagrywać. Więc dobra, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i ja się z wami żegnam i do następnego, elo.